Kochani, prosimy Was o pomoc. Prosimy o żywność, o kosmetyki, o chemię. Pamiętajcie, że dobro powróci do Was także. Bardzo Wam dziękujemy i zapraszamy do nas na Świetlicę Wiejską w Barcinku.
Zapraszamy. Siła Kobiet.
Nazywam się Eliza Krawczyk, jestem z Koła Gospodyń Wiejskich Siła Kobiet przy Świetlicy Wiejskiej w Barcinku, która na dzień dzisiejszy przekształciła się w magazyn pomocowy dla uchodźców z Ukrainy. Na początku wojny na Ukrainie za pozwoleniem wójta gminy Stara Kamienica dostałyśmy tak naprawdę do dyspozycji świetlicę wiejską, która w tym momencie nie jest świetlicą, jest wielkim magazynem pomocowym. I za tą pomoc bardzo dziękujemy wszystkim, którzy do tej pory nam pomogli i tym, którzy nam jeszcze pomogą, ponieważ wierzymy, że ta pomoc jeszcze do nas przyjdzie i będzie napływała jeszcze więcej, w jeszcze większym tempie jak do tej pory.
Zaczęliście trzeciego dnia wojny, zaczęliście całą akcję pomocy. Więc co was do tego skłoniło i kto jest w sile kobiet?
Co nas do tego skłoniło? Przede wszystkim ogromna chęć pomocy, ponieważ wiedziałyśmy, że ci ludzie tutaj nie przychodzą na wycieczkę, nie przychodzą po to, żeby się rozerwać, tylko uciekają przed atakiem najeźdźcy, więc tutaj jest im, będzie im potrzebne tak naprawdę wszystko. Zebrałyśmy się w siedem kobiet. Siedem kobiet, które tworzy K G W Siła Kobiet. Każda z nas wyciągnęła swoją rękę, swoje serce po to, żeby dzisiaj działać pełną parą. My nie chciałyśmy działać w taki sposób, żeby, żeby wysyłać tę pomoc na Ukrainę, ponieważ wiedziałyśmy, że ludzie stamtąd prędzej czy później i tak będą szukać pomocy tutaj u nas. Dlatego skupiłyśmy się na tym, żeby ta pomoc działała tutaj terenowo i żeby ta, ta pomoc wypływała tak naprawdę do ludzi, którzy już tutaj się u nas na jakiś czas przynajmniej osiedlą. To jest tak naprawdę pomoc, która trafia do każdego, który, kto będzie potrzebował tej pomocy, czyli każdy gość z Ukrainy, ponieważ nazywamy ich naszymi gośćmi. To nie są dla nas uchodźcy, to są nasi goście, to są tacy sami, tacy sami ludzie jak my, nie zapominajmy o tym. Każdy, kto będzie potrzebował, my nikomu nie odmówimy tej pomocy. Pomoc tak naprawdę głównie spływa od osób prywatnych. Ludzie bardzo szybko otworzyli swoje serca, bardzo szybko nam zaczęli pomagać, ale także od różnych instytucji. I co ważne, także z zagranicy, ponieważ na bieżąco nasze transporty, które organizujemy tutaj same, wyjeżdżają głównie do Niemiec i, i zwozimy tutaj wszystko to, co nasi sąsiedzi przygotują dla uchodźców.
Z tego co wiem, pomagali wam również strażacy z Lubomierza.
Tak, strażacy z Lubomierza y, tak naprawdę y, od samego początku byli z nami. My ich traktujemy jak, jak, y, jak część Siły Kobiet tak naprawdę, ponieważ są z nami od samego początku. Y, przywozili do nas pomoc, która y, im się, że tak powiem, nie sprawdziła y, na ich terenie, ale też my im pomagamy, czyli to, co oni potrzebują, my tak samo szykujemy dla nich. Oni z tą pomocą jeżdżą także na Ukrainę, więc dostarczamy tutaj dla nich pomoc dla żołnierzy, dla partyzantów, dla mieszkańców.
O tym, że ta pomoc jest potrzebna i trafia celowo do najbardziej potrzebujących, przekonaliśmy się, będąc na miejscu w Barcinku. Podczas naszej godzinnej wizyty świetlicę sołecką odwiedziło kilka rodzin uchodźców. Wśród nich był między innymi Wladim, który od trzech lat pracuje w Polsce i po wybuchu wojny sprowadził tutaj swoich bliskich. Jak przyznaje nam, z jednej pensji trudno byłoby mu utrzymać całą rodzinę. Dlatego ta pomoc jest dla nich taka cenna.
Dzień dobry, jestem Wadim Kurilow z miasta Zaporoże. I tu mieszkam майже trzy lata. Udało się ściągnąć matkę z siostrą z Ukrainy. I akurat potrzebowali jakieś rzeczy, ciuchy czy cokolwiek, jedzenia, bo wiadomo, że na dzisiaj pracuje jeden, wypłaty na trzech nie wystarcza. I bardzo dobrze, że jest taka pomoc, pomagają ludziom, można przyjechać, wybrać rzeczy, jedzenie, jakieś chemii, jakieś, no cokolwiek, jakąś do, do, do pomocy. I bardzo dziękuję tym ludziom w Barcinku, że otworzyli ten magazyn, że można przyjechać i dobrać, co potrzebujemy.
Angelika Niebieszczańska, założycielka K G W Siła Kobiet, wspomina nam, że jest bardzo dużo osób potrzebujących, głównie są to kobiety z dziećmi, ale zdarzają się także całe rodziny. Mówi nam, iż każdego dnia docierają do nich nowi uchodźcy, jednak w magazynie zaczyna im brakować najpotrzebniejszych rzeczy.
Jest bardzo dużo e, chętnych, którzy potrzebują tej pomocy. E, Staramy się każdemu pomóc, ale tak jak tu już Eliza wcześniej wspomniała, nasze znajomości już powoli się kończą, te zagraniczne również. Bardzo prosimy o, o wsparcie. Do tej pory wspierali nas ludzie prywatni, nasi znajomi z zagranicy i tu, tu miejscowi, ale no, tak jak żeśmy mówiły, te znajomości się kończą, kończą się już nasze, nasze zasoby. Wydaje się, że jest tego dużo, natomiast dziennie przychodzi kilkanaście rodzin, gdzie to wszystko znika w oczach. Dlatego apelujemy o, o pomoc i osobiście, i jako Siła Kobiet, aby ludzie dobrego serca nie przeszli koło tego obojętnie, pochylili się nad tą sytuacją i, i wsparli nas.
Co w tym momencie jest nam, Wam najbardziej potrzebne?
Najbardziej potrzebna jest żywność, kosmetyki, chemia. Czyli takie rzeczy, które, że tak powiem, wychodzą na już. Czasami jest taki dzień, że przychodzą tutaj ludzie i mówią, po co wam tyle żywności, skoro macie całe kartony? Ale to jest tylko dzisiaj. Przyjdą na drugi dzień, tego już nie będzie. Więc tak naprawdę żywność, kosmetyki, chemia są potrzebne najbardziej i w każdych ilościach.
Jak tutaj do Was dotrzeć? Jak z tej pomocy skorzystać?
Tak naprawdę wystarczy napisać na Facebooku, na profil K G W Siła Kobiet wiadomość z zapotrzebowaniem, co potrzebujemy, dla ilu osób i wszystko przygotujemy tak naprawdę w przeciągu kilku godzin. Jesteśmy tutaj na razie codziennie od godziny siedemnastej do dziewiętnastej. Od pierwszego maja będziemy stacjonowały w poniedziałki, środy i piątki od siedemnastej do dziewiętnastej.
Czyli osoby, które będą chciały wziąć tą pomoc, mogą tutaj przyjechać, ale też osoby, które będą chciały tą pomoc przywieźć, będą miały jakieś rzeczy do oddania, też mogą tutaj po prostu przyjechać.
Jak najbardziej. Też mogą tutaj przyjechać, tak, dokładnie.
K G W Siła Kobiet za nieocenioną dotychczas pomoc i wsparcie składa najserdeczniejsze podziękowania, w szczególności wszystkim anonimowym darczyńcom. Dziękuję także osobom, firmom i organizacjom, które regularnie ich wspierają.
Dziękujemy pani Anie, Annie Kasprzyk, dziękujemy pani Magdalenie Sankowskiej z Fundacji Dresden Hilfe. Dziękujemy bardzo dla Michała Patera i Marcina Zająca z O S P K S R G Lubomierz. Dziękujemy dla pana wójta gminy Stara Kamienica oraz, oraz dla wszystkich pracowników Urzędu Gminy. Dziękujemy dla Galerii Sudeckiej. Dziękujemy także dla pana Tomasza Zawierto ze Starego Terminala Lotniczego we Wrocławiu. Dziękujemy dla firmy Olinek, dla pana Artura Nowaka oraz dla pana Marka Drala.